O, cześć, witajcie moi kochani widzowie. Nie zauważyłam was. Tak zainteresowałam się mocniakami, że nie zauważyłam. Przepraszam. Tak się zastanawiam, którego mocniaka wybrać. No ale jeszcze mam niewiele naklejek. Czekam właśnie na mamusię świnkę i wtedy może będę miała więcej. Tak żebym mogła odebrać mocniaka za darmo. Ile mam naklejek, pytacie? Tu jest numer 16, czyli ja mam 15, a za 15 to gratulacje. Mogę odebrać książkę Gangu Mocniaków za darmo. Macie już może? Tutaj kolejny etap, ale ja wolę nazbierać 60. Mam nadzieję, że mi się uda. Tylko kogo polecacie wybrać? Awokado. Marzy mi się awokado. Kiedy ta mamusia świnka przyjdzie i przyniesie mi naklejki? Bo poszła właśnie do sklepu. Pepo, Pepo, co robisz tam na dole, Pepo, Pepo? Masz gazetkę gangu mocniaków. Mocniaków, George. A po co ją tutaj przyniosłaś? Bo czekam na mamusię świnkę, żeby przyniosła mi kolejne naklejki. A jestem ciekawy, dlaczego tobie ma przynieść naklejki. No bo ja już mam dużo, już mam 15 naklejek. Hech, 15, Pepo, Pepo? Ja już mam prawie cały album, brakuje mi chyba z 5 naklejek. Co? Niby jakim sposobem brakuje ci 5 naklejek? Po prostu zbierałem i tak sobie naklejałem. Niemożliwe. Przecież ja zawsze zabierałam naklejki od mamusi świnki. He, widocznie nie wszystkie, Pepo, Pepo. To nie fair. Nie wierzę ci, George, zmyślasz. Nie wierzysz? No to zaraz ci udowodnię, poczekaj. Wrócę tylko ze swojego pokoju z albumem. Czekaj, czekaj. No czekam i tak na mamusię świnkę. Co za historia. Co on za głupotę opowiada. Przecież on nie ma na pewno całego albumu. Jakby to było możliwe. Przecież ja miałam mieć pierwsza kompletniutki album. On na pewno mnie coś bajeruje. George! George!
Halo, George, jesteś tam na górze? Zgubił ci się albumik, czy wcale nie istniał? Zaraz zobaczysz, Peppo Peppo. Mhm, co zobaczę? Kolorowankę? Już niosę album. Cierpliwości. Niesie album? Faktycznie ma album. I już za momencik się przekonasz, kto ma prawie cały album Peppo Peppo. Też masz album? No jak widzisz. Ja nie wierzę, że ty masz cały album. Pokaż. Co ty tam masz? Widzisz, Peppo Peppo? Cały album naklejek z gangu mocniaków. Co? No i co? Zdziwiona? No tak, jestem zdziwiona. Przecież to nie są naklejki z gangu mocniaków. A z czego niby? Z Kubusia Puchatka? No nie z Kubusia Puchatka. Chociaż ty masz taki chyba rozumek, jak Kubuś Puchatek malutki. Chyba ty, Peppo Peppo. Przecież widzę, że to są naklejki z gangu mocniaków. No ale to są zupełnie inne. Tutaj jeszcze były takie małe, no to się udało dobrze ci przykleić, ale tutaj już takie wielkie, no sam spójrz. Bo takie duże to po prostu więcej mają mocy, więcej po prostu znaczą. Tak jakby to były na przykład trzy te mniejsze naklejki. Tutaj, George, to jeszcze jakoś ci się udało. 1, 2, 3, ale już paróweczka to miejsce na dwie naklejki. A te, no to już w ogóle niewiarygodne. Takie wielkie. No i co z tego? Przecież mówili, żeby otrzymać mocniaka, trzeba mieć pełen album naklejek. No to jeszcze mi brakuje, ja zaraz ci powiem ile. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze policzyłem, widzowie? Brakuje mi 5 naklejek, no sami powiedzcie. Ilu mi naklejek brakuje? I po prostu, jak mamusia świnka przyniesie te naklejki, to ja zabieram i będzie już komplet. No tutaj mi jeszcze jednej brakuje. Daj spokój, George. Wszędzie ci brakuje. 18, 26, 27, 28. Poza tym to są złe naklejki. Każda naklejka musi mieć odpowiedni kod. Zobacz, zobacz, jak to jest u mnie. Tylko spójrz. Widzisz? Każda naklejka ma specjalny kodzik. Bardzo długi taki numer. I poza tym jest taka złota. A twoje niebieskie i w ogóle złe.
Nie denerwuj mnie, Peppo, Peppo, twoje są złe, ja mam już pełen album. O, idzie właśnie mamusia świnka i wszystko ci wytłumaczy. Tobie niech tłumaczy Peppo, Peppo, mi niech lepiej da naklejki, boś mi dużo brakuje. Mamusiu świnko, mamusiu świnko, masz naklejki? Dla mnie, dla mnie. O, tak, mam naklejki, ale może ktoś mógłby mi pomóc rozpakować zakupy. No pewnie, my ci pomożemy, mamusiu świnko. Ale naklejek... George, uwierzysz? Zobacz, jak dużo naklejek, aż się zaplątałam w te naklejki. Aha, ile ich jest? Uff. Chyba będę miała pełen album. Ja też będę miał pełen album, Peppo, Peppo. George, ile razy mam ci tłumaczyć, że twój album nie jest pełen? Jest już. No to co, pomożesz mi naklejać do mojego albumu? A dlaczego do twojego najpierw? No bo tobie sam mówisz, że mało brakuje, a tu jest tak dużo, ja muszę dużo przykleić. No dobrze, Peppo, Peppo, a jakiego ty mocniaka sobie wybierzesz? Właściwie to nie wiem, muszę się zastanowić. A ja to sobie wybiorę taki krem czekoladowy. No, on jest fajny. Peppo, Peppo, mieliśmy najpierw rozpakować zakupy. No i ostatnia naklejka, moi kochani widzowie. I cały albumik już mam. Taram, taram, taram. O nie, przykleiłam się do ręki. Au, au, au. O, udało się. Peppo, Peppo, a gdzie są naklejki dla mnie? Naklejki dla ciebie? Czekaj. O, jest, naklejka dla ciebie. Została ostatnia. Co? Tylko jedna naklejka dla mnie? No, tak jakoś wyszło, chyba że jeszcze gdzieś tam są. Wszystko powiem mamusi śwince. Zebrałaś wszystkie naklejki. Mamusiu świnko. No George, uspokój się. Pozwolę ci się bawić moim mocniakiem. Ja chcę mieć twojego mocniaka, mam dużo w albumie. No to teraz będziemy zbierać już do twojego albumu. No dobrze, ale ja wybiorę mocniaka. No, I co, wybierzesz ten kremik? A ty co byś chciała, Peppo Peppo? No ja bym chciała parówkę Patrycję albo rogalika. Rogalik jest fajny i parówka też, bo mogą służyć za takie poduchy do spania. O, dobrze myślisz, Peppo Peppo. To może faktycznie weźmy rogalika. Albo parówkę Patrycję. Będziemy mogli nawet na wakacjach w dwójkę na niej spać. No dobrze. Pomyślimy w sklepie. A wy, kochani widzowie, ile już macie mocniaków? Właśnie, co byście wybrali na naszym miejscu? Paróweczkę czy rogalika? Rogalik jest smaczniejszy. No tak, tu ma rację Peppa. No to my się już z wami żegnamy, bo musimy rozpakować zakupy, a potem biegiem, biegiem idziemy po naszego mocniaka. Tak, lazem pójdziemy, lazem przyniesiemy. No i super, czasem fajniej jest mieć brata. I siostrę. No to papara papa, do zobaczyska. Cześć.